Witamy w Copacabana, tutaj jest moja mata, mój start, mój początek i moja wygrana. No i chciałam powiedzieć to, że zawsze to wygląda tak, że jak nagrywam TikToka, to najgorzej jest, jak coś jest z wodą, że na przykład jestem sucha i muszę wskoczyć do basenu, żeby nagrać jakieś ujęcie i powiedzmy, nie uda się to ujęcie. Muszę wyschnąć, pomalować się od nowa i wskoczyć jeszcze raz. A jak to się nie uda? Ponownie.
Ja.
<laughs> No.
Że ci się chce.
Nie chce mi się, dlatego tego nie nagrywam. <laughs>
Ja w ogóle, jeżeli chodzi o sporty walki, mam dodatkowy atut. Ja mam szponę. O! A, zajebiście, nie.
Proszę cię najmocniej.
Ale to było o to chodzi.
Ale
M M A panowie, M M A.
Generalnie przyleciała sobie taka Weronika z Islandii do Polski, bo szukała, nie wiem, jakiejś atrakcji. Generalnie zawsze mnie coś ciągnęło do wielkiego miasta, a Warszawa jest na ten moment jedynym miastem takim dużym, do którego mogę się przenieść. Więc tutaj jestem. Ja tęsknię za Islandią, za moimi przyjaciółmi, za generalnie za tym, za tymi ludźmi, ludzie, ludzie, mentalność. Powiem szczerze, że Elite Fighters otworzyła mi tak oczy, bo przez to, że zaczęłam trenować, to dało mi takiego kopa, takiej motywacji do życia. Ja wiem, że to się często powtarza, że ludzie mówią, o sport to dzięki sportowi to mam motywację, ale to jest serio prawda, naprawdę, bo w jakiś sposób e, twoje myśli totalnie odchodzą od tych negatywnych. Nie masz czasu, żeby myśleć negatywnie, bo wszystko skupiasz na macie. Więc to jest takie odskocz- odskocznia od rzeczywistości.
Mm.
W ogóle zapominasz o, o wszystkim. Mam duże szanse na wygraną. Jestem tego świadoma, w pełni świadoma. Żeby nie było, nie lekceważę mojej przeciwniczki, absolutnie. Ja się przygotowuję tak, jakbym miała walczyć z, za, z zawodowym zawodnikiem. Eee, no ale zobaczymy, co, co ona tam pokaże. Powiem tak, jakby ja trenuję może z trzy miesiące, tak, nie pamiętam ile, no trzy miesiące max trenuję do tej walki.
Mm.
E, więc no staram się szlifować i stójkę, i parter.
Kambej! Tak się mówi? Kambej, kampa? Kambaj? Nie.
Mm.
Mm. No to co? Jesteście gotowi, by się oderwać od ziemi?
Jestem mega, mega zadowolona.
Ale to chyba nie jest
Dobra, nieważne. Zajebiście.
Widzisz, nie boi się. Nie boi się, Wero, nie boisz się mnie, nie boisz się niczego, prawda?
Dokładnie.
Ważne jest to, że chcemy zabrać Weronikę z blindfoldem, żeby nic nie widziała, w miejsce, gdzie pokona swój strach.
Dawaj rękę.
Dobra.
Ja odczekaj.
Widzisz?
No nie.
No to dobrze, dobra, chodź.
Pani mi powie, czy to jest bezpieczne, co tutaj się dzieje teraz? Bardzo. Dobra. Jezu, jeżeli wy mi dacie jakiegoś pająka, to ja, ja nie chcę wystraszyć, to jest zwierzę.
Ale słuchaj, ty jesteś wojowniczką.
Jeż, ale jeżeli powiem tak, ja nie chcę zrobić krzywdy temu zwierzętu, jakby to jest zwierzę i ja, ja nie chcę mu zrobić krzywdy.
Zaczynasz już drogę wojowniczki.
Dobra, daleko jeszcze?
Nie. Zły pomysł, że ty trenujesz, bo mi ściskasz dłonie. Tak. O.
Nie, ja
Spokojnie, już, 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 już. Ale wola, wolałabym, żebym ci nie otwierał oczu. Chodź, idziemy dalej. Hej! Spokojnie, nic się nie dzieje. Jesteśmy w miejscu, gdzie poznamy świat, którego nie chcesz... Ym...
Gdzie ten pająk?
Nie ma żadnego pająka.
Czyli nic po mnie nie chodziło?
Nie, nie. <laughs> I to są zwierzęta, których się boisz. One nie są jakieś takie straszne. Możesz też zobaczyć z bliska na żywo na przykład.
Ale włochaty.
No.
Ale jaką pajęczynę sobie w ogóle, jak ją wychodzi stamtąd dołem jakoś?
Pięknie. Rozrywają. Tu jest mocne.
Ale wielki. Ej, ale akurat ten wygląda mega przyjaźnie. Cześć. Ja pierdolę.
Co?
Dotknąłeś mnie już. Gites jest.
Mam nadzieję, że już nie boisz się pająków.
No, nie.
I klatek. Nie no, klatek to się nie boisz w ogóle.
Klatek się nigdy nie bałam.
<laughs> Cześć. No, ja będę u was teraz mieszkał. Cześć.
Tak jest.
Cześć.
Siema.
Myślę, że wykonaliśmy jeden ze swoich fobii, prawda?
Oj, tak.
Widzieliśmy, jak ciężko trenuje iamwero. Poznaliśmy jej największe fobie oraz pomogliśmy jej je pokonać. Więc resztę czasu postanowiliśmy spędzić o wiele milej, czyli spędziliśmy czas z przyjaciółmi iamwero oraz na karaoke. Niech się trochę rozluźni dziewczyna, bo już wielkimi krokami zbliża się ten dzień, trzydziestego pierwszego lipca. Elite Fighters.